Małe trolle i wielka powódź. Cały dzień szli przez ukwiecony krajobraz, który Muminek byłby chętnie zbadał na własną rękę, ale mamie spieszyło się i nie pozwoliła mu się zatrzymywać. Widzieliście kiedykolwiek takie dziwne drzewa? Zapytał zwierzaczek. Z takim okropnie długim pniem i małą wiechą na czubku? Według mnie to wygląda głupio. Sam jesteś głupi, rzuciła mama Muminka, bo była zdenerwowana. To są przecież palmy. One zawsze tak wyglądają. Dla mnie mogą sobie być, odparł zwierzaczek, czując się dotknięty. Po południu zrobiło się bardzo gorąco. Rośliny powiędły, słońce świeciło dziwnym czerwonym światłem. Chociaż trolle ogromnie lubią ciepło, teraz wszyscy troje czuli się mocno zmęczeni i byliby chętnie odpoczęli trochę pod jednym z wielkich kaktusów, których wszędzie było pełno. Ale mamie Muminka nerwy nie pozwalały się zatrzymać, dopóki nie natrafi na jakiś ślad tatusia. Więc choć zaczynało się ściemniać, szli dalej cały czas prosto na południe. Nagle zwierzaczek przystanął, nasłuchując. Coś hałasuje naokoło nas. Z pomiędzy liści doszły ich jakby szepty i szmery. To tylko deszcz, uspokoiła go mama Muminka, ale musimy wobec tego wpełznąć pod kaktusy. Padało całą noc, a nad ranem zrobiła się wręcz ulewa. Gdy wyjrzeli, wszędzie było szaro i smutno. Nie ma rady, powiedziała mama Muminka. Musimy mimo wszystko iść dalej. Ale dostaniecie teraz coś, co schowałam dla was na wszelki wypadek. Wyjęła z torebki dużą tabliczkę czekolady, którą zabrała, opuszczając cudowny ogród starego pana. Przełamała ją na pół i każdemu dała jego część. A ty nie chcesz? Zapytał Muminek. Nie, odpowiedziała. Nie lubię czekolady. Szli więc dalej w ulewnym deszczu przez cały dzień i jeszcze przez następny. Nie znaleźli prawie nic do jedzenia oprócz kilku przesiąkniętych wodą batatów i garści fig. Trzeciego dnia padało bardziej niż kiedykolwiek i z małych potoków zrobiły się wielkie spienione rzeki.
Było coraz trudniej posuwać się naprzód. Woda wciąż przybierała. Aż w końcu musieli wdrapać się na małe wzniesienie, inaczej porwałby ich prąd. Siedzieli więc na wzgórzu, przypatrując się wirującym odmętom, które coraz to do, się do nich zbliżały. Czuli, że chyba nie unikną przeziębienia. Wszędzie dokoła płynęło mnóstwo mebli, domów i wielkich drzew porwanych przez powódź. Ja chyba znów chcę wrócić do domu, odezwał się zwierzaczek, ale nikt go nie słuchał. Zobaczyli bowiem coś dziwnego, co płynęło, obracając się w kółko i tańcząc na wodzie. To rozbitkowie, wrzasnął Muminek, który miał dobry wzrok. Cała rodzina! Mamusiu, musimy ich wyratować! Zbliżał się do nich rozkołysany fotel z wyściełanym siedzeniem. Coraz to utykał w wierzchołkach drzew wystających z wody, ale potem, uwolniony przez prąd, płynął dalej. Siedział w nim mokry kot, a koło niego pięć równie mokrych kociąt. Biedna matka! Zawołała mama Muminka i wskoczyła do wody po pas. Trzymaj mnie! Spróbuję dosięgnąć ich ogonem. Muminek mocno schwycił mamę, a zwierzaczek tak się tym podniecił, że w ogóle nic nie robił. Fotel właśnie przepływał, wirując, kiedy mama Muminka błyskawicznie zarzuciła ogonek na jego poręcz i pociągnęła. Hej, tam, halo! Krzyknęła. Halo, halo! Krzyknął też Muminek. Hej, hej! Pisnął zwierzaczek. Żebyś ich tylko nie puściła! Fotel pomału skręcał w stronę wzniesienia, aż wreszcie któraś fala okazała się przychylna i wypchnęła go na ląd. Kotka zabrała się do suszenia swoich małych, chwytała je po kolei za skórę na karku i układała rządkiem. Dziękuję za życzliwą pomoc, powiedziała. Jeszcze nigdy mi się nie zdarzyło coś tak strasznego. Brr. I zaczęła lizać swoje małe. Chyba się przejaśnia, odezwał się zwierzaczek, bo chciał odwrócić ich uwagę od przykrej sytuacji. Gnębiło go, że w ogóle nie pomagał przy ratowaniu. Tak było naprawdę. Chmury rozeszły się. Zabłysnął pierwszy promień słońca, po nim drugi i nagle nad olbrzymią, parującą powierzchnią wody rozjarzyło się wspaniałe słońce. Hurra! Wykrzyknął Muminek. Zobaczcie, że teraz wszystko się ułoży.
Lekki wiaterek rozpędził do reszty chmury i teraz poruszał ciężkimi od deszczu wierzchołkami drzew. Wzburzona woda uspokoiła się, gdzieś zaczął ćwierkać ptaszek, a kotka mruczała w słońcu. Musimy ruszać, postanowiła mama Muminka. Nie możemy czekać, aż woda opadnie. Wsiadajcie na fotel dzieci, spuszczę go na wodę i popłyniemy. Co do mnie, to raczej tu zostanę, oświadczyła kotka, ziewając. Nigdy nie należy szukać guza bez potrzeby. Wrócę do domu, jak ziemia wyschnie. Jej pięcioro dzieci, odzyskawszy energię w słońcu, usiadło i też ziewnęło. Mama Muminka zepchnęła fotel z lądu. Uważajcie, upomniał ją zwierzaczek. Siedział w oparciu fotelu, fotela i rozglądał się, bo przyszło mu na myśl, że na pewno uda im się znaleźć coś kosztownego, płynącego z falą powodziową. Może na przykład skrzynkę pełną biżuterii. Dlaczego by nie? Patrzył z wielką uwagą, a gdy nagle dostrzegł coś połyskującego w wodzie, głośno krzyknął z podniecenia. Płyńcie tam! Krzyczał. Coś tam błyszczy. Nie mamy czasu wyławiać wszystkiego, co pływa naokoło, powiedziała mu mama Muminka, ale powiosłowała we wskazaną stronę, bo była miłą mamą. To tylko beczka, zmartwił się. To tylko butelka, zmartwił się rozczarowany zwierzaczek, kiedy już wyciągnął ogonkiem. I nic w niej nie ma ciekawego, dodał Muminek. Ale spójrzcie, powiedziała jego mama poważnie. To coś bardzo dziwnego. To poczta butelkowa. W środku jest list. Wyjęła z torebki korkociąg i otworzyła butelkę. Drżącymi łapkami rozprostowała papier na kolanie i przeczytała na głos. Drogi znalazco, zrób wszystko, żeby mnie uratować. Powódź zabrała mój piękny dom i teraz siedzę na drzewie sam, zmarznięty i głodny, a woda wciąż przybiera. Nieszczęśliwy Muminek. Sam głodny i zmarznięty, zapłakała mama Muminka. Ach, mój biedny, mały Muminku, twój tatuś już pewnie dawno się utopił. Nie płacz, powiedział Muminek. Może siedzi na drzewie gdzieś całkiem blisko, a, a woda bardzo szybko pada.
I rzeczywiście, tu i ówdzie wynurzały się z niej małe pagórki. Nad jej powierzchnią sterczały płoty i dachy domów, a ptaki śpiewały na całe gardło. Fotel, kołysząc się, sunął powoli w stronę pagórka, na którym uwijało się mnóstwo stworzonek usiłujących wyciągnąć z wody swój dobytek. To przecież mój fotel! Wrzasnął wielki paszczak, któremu udało się zgromadzić na brzegu umeblowanie swojej jadalni. Dlaczego płyniecie na moim fotelu? Co to ma znaczyć? Marna z niego łódka, odcięła się gniewnie mama Muminka, schodząc na ląd. Nie chciałabym jej za nic na świecie. Nie drażnij go, szepnął zwierzaczek. Potrafi ugryźć. Głupstwa, żachnęła się mama Muminka. Chodźcie, dzieci. Poszli dalej brzegiem, a paszczak badał tymczasem mokre siedzenie swojego fotela. Patrzcie, odezwał się Muminek, wskazując na marabuta, który przechadzał się, mamrocząc coś sam do siebie. Ciekawe, co on zgubił, bo wydaje się jeszcze bardziej zły niż paszczak. Bezczelny dzieciaku, rzekł marabut, który miał dobry słuch. Gdybyś miał kilkaset lat i zgubił okulary, też byłbyś niezbyt zadowolony. Mówiąc to, odwrócił się do nich plecami i szukał dalej. Chodź już, powiedziała mama Muminka, musimy odnaleźć twojego tatusia. Wzięła Muminka i zwierzaczka za łapkę i szybko ruszyła dalej. Po chwili w miejscu, gdzie już nie było wody, zauważyli coś błyszczącego w trawie. Na pewno diament! Wrzasnął zwierzaczek. Gdy się jednak przypatrzyli, zobaczyli, że to tylko okulary. Chyba mama marabuta, jak myślisz, mamo? Spytał Muminek. Pewnie tak, odparła. Najlepiej będzie, jak pobiegniesz i dasz mu je. Ucieszy się, ale śpiesz się, mój biedny, twój biedny tatuś siedzi gdzieś. Całkiem sam, mokry i głodny. Muminek pobiegł jak mój najszybciej na swoich krótkich nóżkach. Zobaczył z daleka, że marabut brodząc grzebie w wodzie. Halo, halo, zawołał Muminek, mam wujaszka okulary. O, nie może być, ucieszył się marabut. Ty jednak nie jesteś chyba aż tak nieznośnym dzieciakiem. Włożył okulary i pokręcił głową na wszystkie strony. Muszę już iść, powiedział Muminek, bo my też chodzimy i szukamy. Ach tak, odrzekł marabut uprzejmie. A czego szukacie?
Mojego tatusia, wyjaśnił Muminek. Siedzi gdzieś na jakimś drzewie. Marabut zastanawiał się przez dłuższą chwilę, a potem powiedział stanowczym głosem. Nigdy sami nie znajdziecie, ale ja wam pomogę, ponieważ znalazłeś moje okulary. Schwycił Muminka dziobem bardzo ostrożnie i posadził go sobie na plecach. Potem zamachał kilka razy skrzydłami i pofrunął wzdłuż brzegu. Muminek nigdy przedtem nie latał i wydało mu się to niesłychanie zabawne, choć trochę przerażające. Bardzo był dumny, kiedy marabut wylądował koło ma- jego mamy i zwierzaczka. Jestem do pani usług, mogę pomóc szukać, rzekł marabut, składając ukłon mamie Muminka. O ile państwo zechcą wsiąść, to zaraz wyruszamy. Podniósł wpierw mamę Muminka, a potem zwierzaczka, który piszczał z podniecenia. Trzymajcie się mocno, rozkazał marabut, bo teraz pofruniemy nad wodą. Jeszcze nigdy nam się nie zdarzyło coś równie wspaniałego, zachwyciła się mama Muminka. Latanie wcale nie jest takie nieprzyjemne, jak myślałam. Patrzcie na wszystkie strony. Może dostrzeżecie gdzieś tatusia.